Mniam, mniam, to była najkrótsza recenzja po wysyłce takich racji po dwadzieścia sześć złotych. Naprawdę są petarda i smakują. Natomiast żarcik jest następujący. Facet w knajpie roszczeniowo mówi: panie kelnerze, zamawiałem groszek pire, a dostałem groszek zwykły. A kelner tak podchodzi i mówi: voila. Więc kochani moi, żebyście nie mieli takich stresów restauracyjnych, to oczywiście puszki, wszystkie puszki, oczywiście popularne, czyli słoniny i tak dalej. Natomiast jeżeli kupicie rację, to tam już będziecie mieli takie puszki, czyli to tak nie do końca puszki, tak? E, fajna jest meksykańska, na przykład trójeczka, e, tu macie bigos, to wtedy takie są tacki. Natomiast e, niektórzy twierdzą, że ponieważ to jest aluminium, no to lepiej z tego wyjąć. Jeżeli byście teraz chcieli manierki, oczywiście najpopularniejsze są te, bo taniość i lekkość. I to jest armii brytyjskiej oryginalne, więc pewnie Brytyjczycy wiedzą, jak to robić. dwadzieścia dziewięć złotych to kosztuje, taki zestawik dwóch. To jest typ amerykański, akurat tutaj mamy kopię Texara, bo są dzięki temu nowe. Amerykańskie zwykle ostatnio są styrane, ale też mamy. To jest taka, no pamiętacie, tu wam powiem dowcip. Ten kotlecik to na miejscu czy na wynos? Zamknij się, spadaj! Uwielbiam być kucharzem w więzieniu, więc jak widzicie filmy o więzieniach amerykańskich, to dokładnie w takich dają, bo tu macie podział, czyli tu ziemniaczek, tu sosik, żeby to się wzajemnie nie pierpapierzyło. Natomiast oczywiście możecie ten sam efekt osiągnąć, kupując większość naszych menażek, bo one zawsze mają cały zestaw. Tu macie taki piękny zestaw od czterdziestu dziewięciu złotych bez kubka, z kubkiem będzie około pięćdziesięciu dziewięciu i to patrzcie na cięż-, ciężar niestety. Im cięższe, tym bardziej to możecie w ognisku prażyć i marzyć, dlatego że, moi mili, my jedliśmy z takich aluminiowych. Natomiast teraz wojsko, żeby było bardzo ok, ma też stalowe, bo w stalowej możecie to smarować widelcem. Bez obawy, że to aluminium pan po prostu od łyżki wam się wydzieli i je zjecie. Ja jadłem z aluminiowej, jakoś żyję, ale w tej chwili oczywiście bardziej popularne są stalowe. No i chyba najfajniejsza firma ze współczesnych, która robi stalowe, bo Tajlandia. Tajów, Tajów wszyscy kochamy, Tajlandię wszyscy lubimy. To są tajskie rzeczy, one są dwa razy grubsze niż rzeczy na tych y, parszywych różnych forach, których nie lubicie. To jest firma Zebra, Tajlandia. Ma takie fajne mm, różne do przenoszenia posiłków, do podgrzewania. Jeden z moich ulubionych kubków, bo naprawdę daje radę i ponieważ jest dość gruby, nie wiem, czy to będzie, o, czujecie, jest grubszy. Nie jest taką cienką, cienką po prostu paździerzową stalą. Dzięki temu, że jest gruby, możecie długo to gotować. Teraz, co jest tu jeszcze ważne? Ważne jest, żebyście uważali na siebie, żebyście się nie oparzyli, a żebyście się nie oparzyli, oczywiście zawsze możecie coś kupić, co ma piękną staropolską nazwę dziwka. Więc oczywiście to też mamy, yo, yo.